Pracuję aktualnie na budowie, w zawodzie. Jestem magistrem inżynierem budownictwa. Skończyłem Politechnikę Poznańską. Od samego początku gdzieś za dzieciaka interesowałem się budową. No a jak widzicie, wznoszę sobie małe, duże budynki. Ogrom doświadczenia, które zebrałem przez te 4 lata w technikum. Chociażby projektowanie w AutoCADzie, rysowanie, rysunek techniczny, pismo techniczne, mechanika budowli. Z panią Ewą Komodzińską pozdrawiam. Przygotowało mnie bardzo dobrze na pierwszy rok studiów. Tak naprawdę nic nie musiałem robić. Wszystkie techniczne przedmioty branżowe no w 100% odzwierciedlały to, co było na pierwszym roku na Politechnice Poznańskiej. Nie musiałem się o nic martwić, o żadne rysunki techniczne, o pismo techniczne, bo to wszystko naprawdę było. Pozwoliły mi na to, że mogłem spokojnie sobie studiować przez pierwszy rok i myśleć o tym, żeby gdzieś zacząć pracować od poniedziałku do piątku, bo ja obrałem system zaocznej nauki ze względu na to, żeby zdobywać doświadczenie na budowie, bo na tym mi najbardziej zależało. Patrzeć, jak to powstaje, jak się wznosi wszystko, jak się beton leje, jak beton paruje, jak się beton podlewa, jak się zbrojenie kręci, jak się mury muruje. Ja fizycznie zdarłem sobie opuszki palców po to, żeby się tego nauczyć. I za każdym razem to działa. Jeżeli weźmiesz tą kielnię w swoją rękę, weźmiesz ten pustak czy tą cegłę, przynosisz sobie, docinasz, to od razu łapiesz szacunek takiego człowieka, takiego wykonawcy.